Czym dla ciebie jest las? Myślisz może drzewa, rośliny, zwierzęta. Spacer, relaks, oddech. Czym jest dla nas las? Dla nas las ma bardzo wiele znaczeń. Las to różnorodność i bogactwo. Powietrze, ziemia, woda, drzewa, rośliny, zwierzęta. I trudna sztuka łączenia potrzeb. To wiedza i doświadczenie, obserwacje, wyczucie i bycie krok przed naturą, z myślą o przyrodzie i o ludziach. Las to także niezwykłe miejsca. Zaklęta w drewnie historia, zapomniane kapliczki, ślady dawnego życia. Dla nas las to także ludzie, ich radość i praca, pot i chleb. To miejsce, skąd bierze się drewno, surowiec dla was, odnawialny, ekologiczny, wszechstronny. Wreszcie to etos służby i odpowiedzialność przed tymi, którzy byli przed nami i tymi, którzy zostaną po nas. Dlatego gospodarujemy z rozwagą i szacunkiem dla przyrody. Zwyczajnie, z miłości i pasji, z wiedzą i wyczuciem, bo tu mieszkamy, tym żyjemy i to kochamy.